Dziś tradycyjnie spotykamy się przy Krzyżu Morskim w Rewie, aby oddać hołd tym, co zginęli na morzu.
Jest to niezwykle ważna uroczystość z punktu widzenia naszych mieszkańców, którzy od wieków związani są z tradycją morską, z tradycją rybactwa. I dzisiaj, w Dzień Zaduszny, w Dzień Zaduszek Morskich, wspominamy osoby, które odeszły na morzu, czy byli to rybacy, czy byli to marynarze, którzy służyli w marynarce wojennej, czy byli to członkowie floty handlowej. Jesteśmy blisko dzisiaj myślami z tymi rodzinami, którzy wspominają właśnie osoby, które pozostały na morzu, które odeszły. Takie miejscowości jak Rewa i Mechelinki, które są położone bezpośrednio nad Zatoką Pucką i Zatoką Gdańską, są od wieków związani właśnie z tą tradycją. Tak więc uczestniczyli dzisiaj w tych uroczystościach również członkowie tych rodzin. Dla nas był to bardzo istotny dzień, bardzo także piękny, bo jest to połączenie tej tradycji chrześcijańskiej, gdzie wspominamy naszych bliskich, ale również taki kontekst morski, który jest wszechobecny w gminie Kosakowo.
Krzyż morski w Rewie tworzą zespolone kotwice, a kotwica to symbol nadziei. I kiedy patrzymy na przemijanie i na odchodzenie, na umieranie, to nasza myśl jest natchniona nadzieją, nadzieją nieśmiertelności.
Piękna uroczystość, która zakończyła się złożeniem wieńca z lampionem, który został właśnie złożony na wodach Zatoki Puckiej. Jest to także taka piękna i wyjątkowa tradycja, która jest realizowana rokrocznie właśnie tutaj w Rewie.